Was, ja jestem Majdux. E, Dzisiaj co? Ogłaszamy konkursy giveawaya. Skorzystam z takiej fajnej aplikacji e, i wylosujemy osobę. Oczywiście tutaj wszystko zaakceptować. trzynaście komentarzy. I wygranym na dwieście słońca jest Maciorek, wykrzyknik. E, Zgłoś się do mnie w najbliższym czasie, masz czas do wtorku, czyli trzy dni, więc... A wylosujmy jeszcze drugą osobę, na przykład na sto słońca. I M T X S, zgłoś się do mnie e, po te sto słońca także do wtorku. I co, ja się widzę z wami już we wtorek. Nagram, jak będę im to wszystko dawał, więc chyba że szybciej się zgłoszą, to szybciej im to dam i szybciej nagram coś. Więc do następnego filmu.